Wystarczy z dziewczyną porozmawiać o seksie, by w prosty sposób doprowadzić do seksu. Witam. No, bardzo prosta gdzieś tam mechanika działania kobiecego umysłu, naprawdę. I no, zazwyczaj, no ostatnio miałem taką sytuację, że po prostu siedziałem z dziewczyną na ławce, siedzieliśmy sobie, już długo się z nią spotykam, nawet bym powiedział bardzo długo. No i po prostu zaczęliśmy rozmawiać. No i tak zeszło na tematy seksualne w stylu, że ona na początku to była taka normalna rozmowa w stylu, no, że nie mogłem dojść <laughs> dosyć długo i ją to tak troszkę denerwowało, bo ona myślała, że to coś z nią jest nie tak i tak dalej. No i zaczęliśmy rozmawiać, że no mówię, słuchaj, no kazałaś mi w gumce, no nie, jeszcze dałaś mi jakąś gumkę, że tam w środku było tyle tego anty coś tam, to jakby to powiedzieć, takie mentolowe, no nie, że ja potem to już na pewno w ogóle ciężko jest w ogóle dojść, bo to gdzieś tam wstrzymuje czy coś i tak dalej, i tak dalej. No i tak zaczęliśmy rozmawiać, no że później gdzieś tam i tak tą gumkę ściągnąłem i dopiero wtedy mogłem gdzieś tam dojść i tak dalej, i tak dalej. No i tak zaczęliśmy rozmawiać, no nie? No i ja mu mówię, oczywiście często gdzieś tam poruszam zawsze kwestie też typu masturbacji, no nie, bo dużo dziewczyn się masturbuje i później dziwią się, że no nie mogą osiągnąć orgazmu takiego normalnego ze mną, no nie? No i ja często właśnie rozmawiam z dziewczyną o tym, żeby po prostu przestała się masturbować i tak dalej, żeby wytrzymała, żeby naprawdę tego nie robiła, bo to sprawia, że ona uczy się innych bodźców. Ona się uczy swoich bodźców, gdzieś tam swojego palca, ręki i później jak przychodzi mój bodziec, no nie, no to ona nie jest w stanie, jakby to powiedzieć, na tyle w pełni się rozluźnić, żeby po prostu do tego orgazmu doszło. Bo oczywiście jest jej przyjemnie, no nie jest przyjemnie, ale nie ma tego punktu kulminacyjnego, nie ma tego wystrzału, no tego finiszu, no nie? No i ja zawsze tak mówię, rozmawiam, rozmawialiśmy i tak dalej. Bo to już nie jest jakaś pierwsza sytuacja. Często mówię, no dużo dziewczyn naprawdę jest uzależnionych od masturbacji, trzeba to gdzieś tam jasno powiedzieć, ale zazwyczaj jest to spowodowane tym, że one no nie mają chłopaka, no nie, i tak dalej, no to muszą sobie jakoś radzić, no nie, więc jakby to powiedzieć, na pomoc przychodzi no ręka albo jakieś tam różne przyrządy. No i tak było też tutaj, ona mówiła, że gdzieś tam na osiemnastkę z koleżanką kupiły sobie jakieś tam zabaweczki, wibratory, czy jakieś tam jajeczka, że ma aplikację w telefonie i tak dalej, i tak dalej. No tak zaczęliśmy rozmawiać, no i naprawdę, ja zawsze, jakby powiedzieć, no staram się z dziewczyną rozmawiać o wszystkim, no nie, chcę, żeby to była zawsze taka fajna, spójna, szczera relacja, no bo też dzięki temu my się siebie uczymy, dzięki temu jak my się siebie uczymy, jesteśmy w stanie, jakby to powiedzieć, przenosić góry, no nie, bo później ja powiem ci tak, ja się uczę dziewczyny swojej i później już wiem na przykład, wiem, że tutaj ją dotknę i ona zaraz dostanie paraliżu przyjemności i po prostu znam jej punkty erogenne i tak dalej. Jak już powiedziałem, każda dziewczyna ma swoje własne punkty, trzeba się ich uczyć, jakby to powiedzieć, indywidualnie, najlepiej z dziewczyną, żeby ci pokazała i tak dalej. No i tak właśnie rozmawiamy. No i ona mówi, że no okej, wibrator jest, jakby to powiedzieć, okej, ale to nigdy nie będzie to samo, co no z facetem. No i naprawdę. I po pewnym czasie wiele dziewczyn też już, no jakby to powiedzieć, no ten wibrator czy coś tam, no traktuje tak jak mechanicznie, naprawdę, w skrócie nudzi im się to, naprawdę, że będzie żadna zabawka na świecie nie zastąpi no faceta, no nie, naprawdę, to przyzna gdzieś tam każda dziewczyna, która się bawi zabawkami i tak dalej, że żadna jakby to jest zabawka nie zastąpi faceta. I jasne, można gdzieś tam z facetem sobie gdzieś tam pomóc tymi zabaweczkami, jakimiś żelami i tak dalej, i tak dalej, przetestować to i tak dalej, no żeby było po prostu przyjemnie, żebyście razem gdzieś tam odczuwali mega satysfakcję z tego, no nie? No i właśnie tak rozmawialiśmy, tak jak teraz i tak dalej, i tak dalej, no nie? No i mówię, ja już, wiecie, jak się rozmawia z dziewczyną na takie tematy, co chwilę jakiś tam wjeżdża buziaczek czy coś, no to jak już mówiłem, co się dziewczynie gdzieś tam robi, w jej oczkach zapalają się świeczki, tak jest, no nie? I to już widać, że dziewczyna wchodzi w pewne stany, no nie? Po prostu odpływa, no i później gdzieś tam jeszcze pogadaliśmy, pogadaliśmy, niby nic, że niby nic nie będzie, standardowo <laughs> i tak dalej, no ale jak już wracaliśmy, to po prostu w aucie gdzieś tam musiałem z autostrady gdzieś na bok szybko zjeżdżać, po prostu wybuch i tak dalej. No ale widzicie, to jest właśnie to, no nie, że wystarczy rozmowa, wystarczy rozmowa i gdzieś tam w trakcie, gdzieś tam tu jakieś łapiesz za udo, tutaj masujesz i tak dalej, no i później dziewczyna łapie i tak dalej, no i później już, jakby powiedzieć, jest już taka temperatura, że już nikt z was nie potrafi wytrzymać, no i do tego dochodzi. Także no, nie mówię, żebyś rozmawiał z dziewczyną takie już mega jakieś zboczone rzeczy, tylko widzisz, u mnie rozmowa jest na takim normalnym punkcie, w stylu, no, ostatni raz było fantastycznie i tak dalej. Nie mam jakichś takich, jakby to powiedzieć, obleśnych gadek, tylko jest to takie normalne, jest to normalne Rozmawiamy normalnie, zawsze mówię, że chciałbym, żebyś gdzieś tam była zadowolona, chciałem poznać gdzieś tam twoje te wszystkie, jak lubisz i tak dalej, pokieruj mnie i tak mniej więcej rozmawiam, no nie, no to jest taka normalna rozmowa, no nie, no ale widzicie, działa, zawsze działa, no nie. Uważam, że no gdzieś tam no nie można od razu wyjeżdżać, co lubisz w łóżku, nie, tylko bardziej tak, no trzeba to, jakby to powiedzieć, tak naokoło, naokoło, spokojnie, gdzieś tam zacząć o może jakichś gumkach, o jakichś zabezpieczeniach, ile czasu gdzieś tam tego nie robiłaś i tak dalej. Czy może nigdy tego nie robiła, no nie? Tak czy siak zawsze to będzie działało, wiesz? Tak czy siak zawsze to będzie działało. W międzyczasie to jakiś buziaczek w policzek czy coś i tak dalej. I wszystko pracuje, wiesz? I wszystko pracuje. Naprawdę dziewczyna, jakby to powiedzieć, wchodzi w pewne stany, no nie? Wchodzi naprawdę w pewne stany. Do tego jeszcze jest wieczór, romantycznie i po prostu naprawdę później wystarczy jakby to delikatnie złapać nawet za rękę, wiesz, złapać za rękę, jak to panienka mówi, pomiziać ją po tej ręce, gdzieś tam drugą ręką, tak wiesz, jakieś tam ósemeczki pokręcić, jakąś tam podrapać tutaj, tu po nadgarstku, tu tego, no i jakby to powiedzieć, dalej gadacie i tak dalej, tutaj rączka pracuje, no i później laska, jakby to powiedzieć, nie wytrzymuje, no nie, naprawdę, to już dla mnie to już jest standard. Raz poszedłem z dziewczyną do kina dawno, dawno temu, to był 2000 chyba 11 rok, no i tego, i prawie puste kino, no i siedzieliśmy tam i ona się tak na mnie wywaliła, no nie, ja sobie ją tak, wiecie, głaskałem ją sobie po udach, no nie, tak po nóżce, no nie, tak po prostu i ona raz na gdzieś tam na 10-15 minut jakiś buziaczek, no nie, nie było stukania w kinie, no nie, no ale po kinie gdzieś tam już była tak naładowana, że gdzieś tam, no nie wiem, poszliśmy w jakieś pierwsze miejsce lepsze, gdzieś tam do parku ciemno była, że to była niedziela, pusto było, więc jakby to powiedzieć, no tam mniej więcej doszło do wybuchu, no nie, naprawdę, czyli widzicie, czasem wystarczy tylko, jakby to powiedzieć, no delikatne gdzieś tam głaskanie czy coś przez półtora godziny, jakby to powiedzieć, takie nieświadomie czy coś, no nie? No i dziewczyna, jakby to powiedzieć, już później cała się telepie, nie może wytrzymać, wiesz, nie może wytrzymać i musi, po prostu musi, no nie? I to jest właśnie ten stan, w którym gdzieś tam dziewczyna właśnie się wyłącza, no nie? Wyłącza się naprawdę, bo ona już nie może wytrzymać, rozumiesz? Ona nie może wytrzymać, ona już musi po prostu wybuchnąć, ona musi po prostu, ona już chce, żebyś wszedł i tak dalej, a nawet jak nie chce, żebyś wszedł, no to często może być tak, że ona chce, żebyś ty doszedł, no nie? I może ci nawet zrobić tego loda, bo chce, żebyś ty doszedł, bo dla niej często jest, jak ty dochodzisz, to ona czuje się wtedy taka, no spełniona, no nie? Naprawdę. To jest właśnie takie, to jest niesamowite zawsze w kobietach, że dla kobiety często ważniejsze jest to, że ty jesteś zadowolony, doszedłeś, niż powiedzmy to sobie szczerze, niż ona, no nie? I to jest właśnie takie fajne.
Dlatego no mówię, nie bój się rozmawiać gdzieś tam o pocałunkach, no nie, jak lubisz być całowana i tak dalej, bo uwierz mi, to wszystko na nią działa, no nie? Naprawdę. I zazwyczaj jeśli no dziewczyna nie będzie chciała tego kontynuować, to też nie ma co na siłę, wiesz? Nie ma co na siłę, bo ona, jakby to powiedzieć, będzie doskonale wiedziała, że zaraz może jej się zrobić mokro czy coś. No na pewno były, może miałeś taką sytuację, że dziewczyna po prostu siedziała, i gadało się na takie tematy i ona po prostu wstawała i po prostu z tyłu na spodniach mokra plama, no nie? No bo mokre jej było i ona po prostu, ona może nawet tego aż tak nie czuła, ale no mówię, dziewczyna aż taka mokra plama, no nie, mokra plama, jeszcze jak to są jakieś, wiesz, czarne gdzieś tam spodnie czy białe, to można to <laughs> tak widać, no nie? Że po prostu, że no po prostu, no po prostu tam, wiesz, ugotowana cała, no nie? Więc tak naprawdę, no mówię, no nie ma w tym żadnej, jakby to powiedzieć, filozofii, no nie? Wystarczy umieć rozmawiać, nawet nie trzeba gdzieś tam, jakby to powiedzieć, mieć niesamowitych gdzieś tam umiejętności i tak dalej, tylko po prostu rozmawiać. Twój głos też na nią działa, jak mówisz gdzieś tam na tematy, jakby to powiedzieć, takie seksualne w sposób taki spokojny, no nie, i tak dalej. Mówisz, że liczy się dla ciebie to, żeby to dziewczyna była gdzieś tam spełniona i tak dalej, no nie, na nią to działa, tam już jej się gdzieś tam cieplutko robi i tak dalej. No i później naprawdę, dlatego widzicie, ja też jak siedzę z dziewczynami, to czasem tylko siedzę, rozmawiam, poruszam odpowiednie jakby tematy i dziewczyna już nie może wytrzymywać i sama naprawdę, sama, po prostu same się rzucają, naprawdę, po prostu już, no nie mogą, po prostu, no nie mogą, naprawdę, to już nieraz miałem taką sytuację, że dziewczyna po prostu, no nie wytrzymała i gdzieś tam, no sama rozporek, no nie, po prostu już, no nie może, no nie, i tak dalej, więc widzicie, wystarczy tylko spokojnie porozmawiać po prostu o tym, co się lubi, no nie? I po prostu nic więcej nie będziesz musiał robić. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.